Witam z całego serca. Kochani, czy Kościół to czary? Tak <laughs> zatytułowałem dzisiejszy odcinek, bo rzecz jasna, dla budzącej się świadomości rzecz jest to jednak <laughs> jasna. Dlaczego w tym tkwimy? Bo trwa przeciwwaga. Zobacz, ile osób <laughs> zasila Rydzyka, ile osób <laughs> zasila prawdę. Powiedzmy jedna osoba i druga. Ile milionów ludzi oddaje siebie do magii. Tak, magia to czary. W swoim piśmie, w Testamencie Śmierci <clears throat> zostało zapisane, że ten, kto będzie uprawiał magię, czary, zabobony, zostanie potępiony. No ale nie o tym dziś rzecz. <clears throat> Wypisałem tu 11 punktów, na które zwróć uwagę, jeśli masz jeszcze wątpliwości, że Kościół to czary, że uczestniczyłeś w czarach. Kochany, czy byłeś tak głupi? Nie. Zaraz ci to udowodnię, <laughs> dlaczego to było jednak tak odpowiedzialne i nie chodzi tutaj o kogokolwiek potępienie, <laughs> bo sam w tym uczestniczyłem i dlaczego przytomnieję. Pora z tego wyjść i w tym ci pomagam, abyś dostrzegł te uwarunkowania, żeby czary były skuteczne, potrzeba wykonać z góry opisane rytuały. I to są <laughs> ceregiele, które odbywają się w każdym kościele. Przyjrzyj się temu dokładnie. To jest okultyzm, to są kulty, to są <clears throat> opisane krok po kroku rzeczy, które <laughs> kapłan śmierci, jakoby namaszczony, naprawdę opętany, zniewolony, aby służył bestii i był rodzajem <laughs> pośrednika między bestią, predatorem, gadem, wężem, szatanem, Jahwe, <laughs> Hitlerem i <clears throat> ludem, ciemnym ludem, parafianami.
Czytaj słownik wyrazów obcych, parafianin, człowiek bez ogłady, gbur, głąb, niedouczony, ćwok, taki, <laughs> którego można wodzić, ale rzecz była tylko w tym, aby wprowadzić w nas w rytuał, abyśmy w tym trwali. Więc dlaczego tego nie dostrzegaliśmy? Przecież mówisz, że jestem istotą boską, że jestem istotą boską, bo efektem rytuału zabobonów, czarów była hipnoza. Dokładnie jako <laughs> świadomość, czy w tym uczestniczyłeś, czy nie, na naszą świadomość zbiorową, bo te światy śmierci, te byty wiedziały, <clears throat> rozwijały się naszym kosztem i wiedziały, że jesteśmy jednością. W ten sposób nas wprowadzały w inną ścieżkę świadomości, w hipnotyczny trans. Przyjrzyj się <laughs> tak zwanym czarom odprawianym, dzwoneczkom, melodyjnym głosom <laughs> kastrata, który wprowadzał w rodzaj uśpienia. I wtedy powtarzał wciąż te same frazesy, które głęboko jednak nas kodowały. To tak jak mówienie komuś, idź zabij sąsiada. Ciągłe tego powtarzanie okazywało się, że <laughs> to było skuteczne, że jedni drugich dosłownie pilnowali, byli gotowi parasolkami powybijać oczy za swój <laughs> kościół śmierci. <clears throat> Relikwie, wszechobecne warunki. Demon, aby panować <laughs> nad ludem boskich dzieci, potrzebował artefaktów, potrzebował relikwii. <laughs> Chociażby je przytoczę, bo to są kości zmarłych, tych, którzy w jakiśkolwiek sposób walczyli, czyli zabijali za wiarę. Potem ich gotowano jako rodzaj zupy i obrawszy mięso z kości, kości rozsyłano, oprawiając je w złocienia do parafii, do kościołów, aby one były warunkami do wywoływania demona. Demon tym się charakteryzuje, że wciąż żąda <clears throat> warunków, aby mógł się pojawić, aby dosłownie oddać mu się cały, aby mógł zawładnąć nie tylko naszym duchem, nie tylko tak zwanymi naszymi duchami, duszami, ale <clears throat> w pewien sposób zastępować je i spełniać się w pewien sposób, pasożytować w naszych ciałach. <clears throat> To wszystko było możliwe w jeden, jedyny sposób, bo <clears throat> w tym całym transie, w tym całym świecie musiał zaistnieć strach. Przypomnę, <clears throat> że są dwa uczucia, że to jest rodzaj skali, jak gdyby piętra światła, w które się wznosisz, czyli miłości, istoty natury, którą jesteś. Od razu ci mówię, uczucia po stronie miłości de facto tu były fałszywe. Były rodzajem, miksem iluś <laughs> oktanów tej miłości, namiastka, tak aby te uczucia były strawne przez świat demoniczny, byty, które tu hodując nas, potrzebowały poniekąd naszych emocji i <clears throat> dawały nam takie złudzenia. Jednak w świecie śmierci, w którym zaistnieliśmy, utrzymywano nas w piwnicy, czyli w strachu. I tu wymieniłem kilka przykładowych uczuć ze strachu. Przypomnę, są dwa uczucia: miłość i strach. Reszta to pochodne, odnajdź je sam w sobie. Lęki, obawy, <clears throat> choroby. Nigdy nie będziesz chorował w świecie <laughs> miłości. Kiedy siebie prawdziwie kochasz, choroba jest tylko brakiem <laughs> miłowania siebie, kochania siebie jest prawdą o twojej nieuczciwości. Kontrola, zazdrość. Przypomnę, demon Biblii, Jahwe, przedstawiał się już na wstępie, że jestem Bogiem <laughs> zazdrosnym i będę cię karał tak jak nazista do siódmego pokolenia. To był psychopatyczny byt, <clears throat> demon wojny, którego Mojżesz, jak poślubiając <laughs> córkę wodza Mediamitów, wylansował, niszcząc innych konkurencyjnych bogów i poprzez <laughs> plemię Żydów, Izraelitów, tą religię utopijną wprowadzał na cały świat. Po stronie miłości masz zdrowie, wzajemność, uważność, przyjaźń, wdzięczność, radość, cisza, spokój.
I to wszystko, co miłość tworzy, tworzenie. Tu oddaliśmy tworzenie demonowi, że to on tworzy, że to <laughs> zewnętrzny Bóg tworzy nam nasz świat. W świecie Kościoła były dogmaty, czyli coś, czego nie widziano, a co nam wmówiono. <laughs> Opowiadał pewien misjonarz, który pojechał do jakiegoś plemienia Indian i wiele, wiele im mówił, wciąż nauczał. W końcu oni mu zadali pytanie, słuchając tych wszystkich bredni o Jezusie, o tym, że oddał się na krzyżu. Spytali go, czy ty to widziałeś? Nie. Czy widziałeś, czy znasz kogoś, kto to widział? Nie. No i <laughs> na tym można się domyśleć, jak skończyły się jego efekty. Prosty lud nie jest głupi. Nie przyjmuje na wiarę umysłu, tylko na czucie serca. Tu jest nasz prawdziwy umysł. <clears throat> W świecie czarów jest podział na kasty. Jest kasta kapłanów, która rządzi, która sprawuje władzę, która uzurpuje sobie mieć przeróżne tajemnice i władzę nad światem. W świecie czarów potrzebna jest ofiara. I we wcześniejszych wiekach powszechne to było, że podcinano ofierze gardło, gwałcono dziewicę, wyrywano serce niewolnikowi. W obecnym czasie kościołów śmierci toczy się krew Jezusa, wiesza się go na krzyżu, zadaje mu się rany i rytualnie piją wierni, pili wierni jego krew, jedli jego ciało. Wszystkie te dogmaty mają za zadanie wpędzić w strach, że nie będziesz zbawiony, że Pan nie weźmie cię do piekła, do czyśćca, kiedy będziesz grzeszny. I <clears throat> wpędzani jesteśmy już od dziecka w poczucie winy, że dziecko jest kodowane, że jednak ma grzechy, że jednak jest winny. To jest <laughs> taka paranoja, że jakoby Jezus poszedł i odcierpiał nasze winy, ale jednak ty też masz winy, więc odcierpiał czy nie odcierpiał. No właśnie.
To wpędza w wyrok, czyli abyś przyjął zgodę na pokutę, wydając na siebie rodzaj wyroku, zgadzając się i tylko naiwnie ci się wydawało w tym odprawianiu czarów, że będzie to 10 zdrowasiek, czyli modlenie się takie jak jełop, jak poganin, poprzez ciągłe powtarzanie frazesów. To nie było tak. Pokuta przychodziła właśnie jako kara, jako <laughs> cierpienie, jako <laughs> choroba, ale to było na własne życzenie, bo mówiliśmy: Panie, bądź wola Twoja. Oddawaliśmy się cali czarom, odprawianiu czarów, gdzie <laughs> pod posadzką już pochowane były ciała biskupów, a wokół często <laughs> był cmentarz. I w takim upiornym <laughs> scenariuszu chodziliśmy i na ofiarę oddawaliśmy własne dzieci, mówiąc, że ich się wyrzekamy. Łamaliśmy tym dzieciom w tej ofierze chrzcielnej wolę, bo ono nigdy nie wyraziło woli na taką zakłamaną religię, na czary. Ono jest doskonałe, <laughs> póki ty tego wszystkiego dogmatami mu nie wmówisz. To dziecko nie jest tak głupie jak dorosły, który trwa. Nie jesteś głupi. Mówię to po to, abyś zdał sobie sprawę, że byłeś w hipnotycznym transie, że zaistnieliśmy w ciemności, gdzie te uczucia dominowały. Mało tego, jak wielu spotkałem, że zazdrość, <laughs> zachłanność, mściwość, walkę. Oni mówili, że to jest miłość, że to jest walka z szatanem. To uczył powszechny, tak zwany apostolski Kościół, że to jest walka, zresztą nie jest tajemnicą, że <clears throat> demony Kościoła poprzez <laughs> sukienkowych byli inicjatorami niemal wszystkich wojen. A <laughs> tak zwani pasterze, papieże, historie, gdybyś ich przeczytał, to myślę, że o gorszych zwyrodnialców trudno sobie wyobrazić, a my szliśmy w zaślepieniu, w czarach, w magii. Bawiliśmy się, że to są magiczne święta i z góry już świętowaliśmy nieprawdę, bo żaden Jezus nie urodził się 24 grudnia.
Że to było kłamstwo. Chodziło o to, abyśmy świętowali śmierć męczeńską. A jesteś życiem wiecznym. Uwielbienie śmierci. Jak bliżej sobie przypomnisz te wszystkie rytuały, że to było wielbienie śmierci. To było ciągłe wywyższanie śmierci, stawianie jej ponad życiem i jakoby, że tylko Jezus jeden dostąpił zmartwychwstania, a wszystkim innym, uczestnicząc w tych czarach, szedłeś tam po to, żeby nie tylko przyklepać łopatą tyłek, ale dać moc dla magii swoim boskim sercem i dla klątwy. Wieczne odpoczywanie racz mu dać, Panie. A ja ci mówię, kurde, nie jesteś psem łańcuchowym. Nie masz swojego Pana. Jako miłość jesteś potężną świadomością boską i to Ty tworzysz ten świat. Dlatego moim sercem rozpuszczam wszystkie te klątwy, które wyrażałem w rytualnym śnie, w hipnozie, w którą <laughs> zapadłem. I tak prawdziwe <laughs> dopełniają się słowa, przyjmijmy je za prawdę, że kamień na kamieniu nie zostanie z tych przybytków. Z całego serca polecam, jeśli chcesz pomóc, podarować prawdziwą książkę dla swojego proboszcza. Bóg, <laughs> największe oszustwo ziemi, wciąż jest jeszcze u mnie dostępne i chętnie Ci ją przyślę. I tyle o czarach. Ująłem to <clears throat> dziś w taki sposób, bo tu nie chodzi o żadną walkę, nie chodzi o żadne potępienie. Chodzi o wielką pomoc, o wyjście, o Twoje wyjście, o moje wyjście, bo kiedy ja wychodzę, dosłownie pęka <clears throat> kopuła nieba, którą jako świadomość założyłem nad tym światem, bo <clears throat> wreszcie, nareszcie przytomnieję, że zaistniałem w świecie ciemności, że takiego świata koniec, że ta kopuła nieba pęka, <clears throat> a ja wydostaję się z koszmarnego snu, w którym wciąż byłem programowany Poprzez <clears throat> magię, poprzez świat bytów, które zawładnęły moim boskim tworzeniem. Dziękuję. Kocham Cię.